Siemaneczko wszystkim, witam was w drugim odcinku z mojej nowej serii Twierdza Krzyżowiec, Nowy Szlak. Tak jak wam wcześniej zapowiadałem, zmieniło się wszystko, ale chciałbym tutaj serdecznie podziękować wszystkim osobom, które komentowały i łapkowały mój poprzedni filmik. Naprawdę bardzo i to bardzo wam za to dziękuję. Jest to dla mnie spora motywacja z tego względu, że jak sami pamiętacie, no u mnie nie było ciekawie z łapkami, komentarzami. Miałem też długą przerwę, więc to można by było zrozumieć, tak? Więc <clears throat> jak to się nazywa, teraz jakbyście mogli, to możecie od razu dać łapeczkę w górę, skomentować i zapraszam was do odcinka, ale zanim to zrobię, to chciałbym was serdecznie zaprosić na mojego Facebooka i dodatkowo jeszcze jedna sprawa to taka, że w tej serii będę odpowiadał na jeden komentarz, który został poprzednio dodany na filmie z którejś serii. Czyli może być tak, że nie podam bezpośrednio, jak to się nazywa, bezpośrednio nie przeczytam komentarza z ostatniego filmiku, tylko przeczytam, załóżmy, nie wiem, jak dodałem 3 filmy, no to mogę przeczytać z tego pierwszego, który dodałem. I pierwszy komentarz, który przeczytam, tutaj akurat mam na telefonie, to będzie mi łatwiej. Piotr Sypek. Jeżeli dobrze przeczytałem, mam nadzieję, nie denerwujcie się, jak będę przekręcał wasze tutaj niki. Może byś nagrał Heroes 5. Fajna, kultowa gra, najlepiej pierwszą wersję. Akurat tak się składa, że mam tą wersję, ale już zapowiedziałem bardzo... Telefon mi spadł. Zapowiedziałem dużo serii i będzie mi ciężko to wszystko ze sobą połączyć. W związku z tym, znaczy dodatkowo mam też słabszy komputer. Tak jak już wiecie i wam mówiłem, nie posiadam starego komputera, mam teraz pożyczony tak jakby i on jest dużo, dużo słabszy, więc te odcinki bardzo i to bardzo długo mi się renderują, a po prostu można powiedzieć, że jakoś tak miałem ochotę sobie pograć. Widzę, że wy fajnie, ciepło mnie przyjęliście, czyli odcinki wam się będą podobać, czyli ta seria wam się podoba, no ale dobra, nie będę już tutaj gadał pierdoł, tylko losuję jednego przeciwnika. Pamiętajcie o tym, że może mi wylosować każdego.
Dobra, jedziemy z tym koksem. Wieprz. Tej parówy się nie spodziewałem, tylko przepraszam, nie wiem, czy on był tutaj, czy on był tutaj, więc dobra, ustawię go tak, jak jest i zobaczymy, tak więc startujemy. Z wieprzem o tyle postaram się ten odcinek przeciągnąć, z tego względu, że to jest dosyć fajny przeciwnik, z nim można by było rozbudować dosyć fajną siedzibę, można by było się z nim też pobawić, ale postaram się zrobić to w taki sposób, by, jak to się nazywa, nie przedłużać zbytnio, ale żeby było coś ciekawego, coś tam opowiedzieć można, więc postaram się być taki pod jednym względem ekonomiczny, pod drugim bardziej taki, wiecie, żeby wszystko było super fajnie, elegancko. Dobra, do tej parówy już możemy pobiec i mu coś podpalić, żeby on się tutaj zdenerwował. Kilku asków, tutaj łuczników możemy sobie włożyć.
سنقوم بذلك.
To oczywiście mógłbym go zabić od razu, ale pomyślałem sobie, jaki to był sens, nie? Nie byłoby sensu, a tak to przynajmniej każdy się będzie mógł wyprodukować, napisać komentarz. Będzie dużo lepiej niż jakbym, kurczę, przeszedł tę misję w 5 minut, znaczy 5 minut, w 5 sekund, dodał odcinek, nie dodał odcinek, tylko dodał komentarz, znaczy dodał film 5-minutowy i do widzenia, nie? To nie w tym też polega. To może być troszeczkę też zabawy z mojej strony, żeby znów tak nie było jak ostatnio. No i co, moi drodzy? Można by tu było powiedzieć. Tak jak tutaj niektórzy się denerwowali, że w poprzedniej serii bugowałem trochę grę, no trudno, no powiem wam tak szczerze, że ciężko by było grać bez bugowania, bo te misje by zajmowały bardzo długo czasu. Więc mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi to za złe. <laughs> Dosyć śmieszna teraz sprawa jest, bo akurat gram w tym momencie w GTA. Ustawiłem sobie pada, żeby mi sama gra grała, znaczy sama gra. Po prostu dołączyłem do ludzi, <laughs> którzy grają i mi przynajmniej kasę nabija, nie? Pomyślałem sobie tak, że może mnichami bym tutaj pocisnął. Dosyć tania jednostka, fajna. Można ich zrobić naprawdę sporo. A uwierzcie mi, że robią naprawdę fajny burdel w siedzibie. Tego skurczybyka przydałoby się trochę podpalić, więc większa ilość niewolników naprawdę też się przyda. Będzie w dodatek taki. No i gdzie można było mu tu wjechać? Tu raczej będzie ciężko, ale można było mu spalić jego plantację.
Jesteśmy gotowi. Czym możemy ci pomóc?
A tutaj warto ich tak, wiecie, no, zostawić, żeby sami sobie pobiegli.
Jeżeli chodzi o mnichów, to oni są dużo lepsi, gdy nie atakują, znaczy atakują z agresywnego trybu.
Wiadomość od pierwszej. Co to? Morna.
Jest dużo lepsza zabawa z tego względu, że jak włączycie, żeby szli, to oni będą wolniej szli, a jak macie przeciwników blisko, to wystarczy, że włączycie tryb agresywny i oni sami tutaj będą szaleć. Chyba przejdę tą misję tą ilością mnichów, ale pamiętajcie, że będę teraz szukał osób, które chcą ze mną zagrać na multi, bo następna misja już będzie z osobą, z sojusznikiem, który mi pomoże. Tutaj jeszcze zaraz wam bardziej poopowiadam, o co mi chodzi. Jest kolejna misja, w której będzie, no, standardowo jest do pokonania dwóch kalifów i mam sojusznika Ryszarda. I ja, jeżeli to będzie możliwe, będę zapraszał ludzi, jeżeli będę miał możliwość wzięcia sojusznika, będę miał tak na misji, to będę zapraszał ludzi. Jeżeli mi się nie uda kogoś zaprosić, no to będę to robił z botem. Też oczywiście bot będzie losowany. Jeżeli chodzi o tryb multi, on powróci, ale na razie mam mały problem tutaj z Game Rangerem i nie mogę nagrywać z większą ilością niż 3-4 osoby na odcinek, bo pamiętajcie o tym, że no Game Ranger strasznie wyrzuca, nie? Straszne problemy są z Game Rangerem. No, niektórzy mi powiedzieli, że działa im w 8 osób, mi nie działa. Próbowaliśmy zawsze w 8 osób, ciężko było, wyrzucało połowę, więc 2-3 osoby to jest góra, znaczy to jest max, z którymi mogę nagrywać. Więc mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek też Wam się podobał, no i nie możecie się doczekać następnego. Ja Was zapraszam na mojego Facebooka, tam możecie pisać mi, jeżeli jesteście zainteresowani tym trybem, z tą serią, jeżeli chcecie być moim sojusznikiem w danej misji, można sobie już zaklepać, w sensie takim, że nie, ja ich nie pamiętam, ale w którejś tam misji, w następnej, nie wiem, teraz będzie trzecia misja, już kogoś sobie wybrałem, a załóżmy na następną misję napisać do mnie, że załóżmy, nie wiem, w szóstym odcinku ja będę twoim sojusznikiem, umówimy się na ten dzień i nagrywamy i wszystko powinno być cool. Tak więc, moi drodzy, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.